Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Sąsiedzi z Piekła Rodem, Słodka Zemsta. To już nasz drugi odcinek. Mamy kolejną misję Szarlotka. Pycha Szarlotka, myśli sobie sąsiad, wkładając kolejny kawałek do kuchenki. Palce lizać, nie wolno jednak zapominać o higienie. Od czasu do czasu trzeba się wybrać do łazienki. A Woody już czai się w kącie. Okej, czyli teraz musimy uważać, ponieważ sąsiad będzie chodził do łazienki. Ale damy radę. Na spokojnie. Okej. Dobra. Standardowo jest klej, pisaczek. Czekajcie, muszę zobaczyć, jak on to chodzi. No i dobra, niepotrzebnie tam czekam. Kurczę, już sobie mogłem to zabrać, teraz pewnie nie zdążę. Nie, bita śmietana. I pewnie teraz pójdzie do... Aha, okej. Dobra, już mniej więcej wiemy, co jest grane. Dobra. Jajeczko. A wiecie co? Jeszcze mu nie będziemy tego podkładać. Niech on sobie umyje spokojnie ręce. A my pójdziemy... Bo prawdopodobnie tam będziemy mieć jakąś piankę jeszcze, żeby mu podmienić. Okej, którędy on pójdzie? Okej, tamtędy. No i super. To my teraz na spokojnie zejdziemy sobie na dół. Okej, możemy poogarniać. Cyk. No i proszę, ile rzeczy mamy. Tu mu damy, żeby się wypierdzielił. Tu nie wiem, czy nie... O, tak. Tu jeszcze coś mogę dać? A to? A tu? Nie mogę, dobra. Nie było tematu. Papier jeszcze w kiblu. Dobra. Udało się, szybka ucieczka, on się tu już... Zauważył. Dobra, polecimy. Nie wiem, czy tam wszystko zrobiłem, bo tu mamy piankę do golenia i płyn na porost włosów. Prawdopodobnie tam gdzieś miałem dać ten płyn, ale... Aj, no niestety. Dobra, chodźmy tędy.
Okej. Jajko do mikrofali, a co z tym płynem? Mogę tutaj go gdzieś dać, czy nie? No właśnie. No, miałem mu to dać na dół. No, dobra. Kurczę. No szkoda, szkoda, że nie pomyślałem. Będziemy musieli zaczekać, aż on obróci kuchnię i wszystko po kolei. No. Dobra, niech idzie na górę. Jeszcze zdążymy, jeżeli położę to we właściwe miejsce, to zdążymy. Porost włosów. Do tego? Nie. Do tego? Do tego, ja pierdzielę. No będzie mało procent teraz. No szkoda, szkoda, zepsułem troszeczkę. Nie wiem, czemu nie mogę tego telewizora włączyć. Chyba się nie da po prostu, żeby patrzeć na niego. O nie, nie, gdzie ty, Woody, idziesz? Głupi jesteś? Dobra, pooglądamy go tak. Oj, oj, oj. Dobra. Ha. Elegancko. Dobra. No. I teraz włoski. Ale mu krzaki wyrosły, ja pierdzielę. <laughs> Elegancko. Tylko 91%. Strasznie mało, ale to z mojej winy, musicie mi wybaczyć. Następne mamy strzał w okienko. Sąsiad jest zagorzałym fanem piłki nożnej. Nie znosi jedynie, gdy dzieci z podwórka trafiają piłką w jego kuchenne okno. A przecież dzień zapowiadał się tak pięknie. Sąsiad siedział przy pianinie od czasu do czasu, rozkoszując się słodkim zapachem kwiatów. Ta sielanka trwałaby zapewne nadal, gdyby nie wszędobylski Woody. Okej, czy tu będzie coś z kwiatami i z piłeczką jeszcze dodatkowo? Musimy uważać, czy on nie będzie chodził do łazienki. Dobra, tu mamy już pierwsze. Okej. Okej, ciężka kura do kręgli. Okej, on się zdenerwował. Leci tam.
Mydeło. Dobra. O kurde, on tu chodzi. Nie mów, że pójdzie do kibla. Ej, jak pójdzie do kibla, to jest straszna lipa. Tego nie przewidziałem, ale mam nadzieję, że nie pójdzie, chociaż może iść umyć sobie ręce po kwiatkach. Uwaga. Nie idzie. Ale zajebiście. No powiem wam, że straszne szczęście, dobra. Dobra, piłka. On będzie zapierdzielał. Dobra, leć debilu. Dobra, co z tym telefonem? Co tu mamy? Dobra. Jajko. Coś jeszcze z serem mamy. Ale nie mam pojęcia. Aha, ser do kwiatów, okej. Dobra. Zapowiada się całkiem fajnie. I teraz tu mu robimy. Dobra, dawajcie tą piłę. Kurde, myślałem, że on już tu idzie. Dobra. Leci? Dobra, szybko, szybko. Dobra. Ser. I chyba mamy wszystko. Wszystko, wszystko. Zobaczymy teraz, co z tego wyniknie. Dobra. Jest dobrze. No i dziecka dostały po łebie piłką. O nie. <laughs> Dobra. Idzie w dół. Zobaczy matkę teraz porysowaną. Oj, oj, oj. Jeszcze mu coś strzeliło w plecach standardowo. Dobra, teraz kwiateczki. Pięknie pachną, jak zawsze. Cudowny zapach. Oj, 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 a tu co? Gleba. Oj, oj, oj. I co? I kibel zatkany.
Oj. 97. Nadal nie full. Nadal nie full, ale już znośnie. Dobra. Czas na kąpiel. Czystość to zdrowie. Stary śmierdziel postanowił wreszcie wziąć kąpiel. Wanna jest prawie pełna. Wauna. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Wanna już prawie pełna. Sąsiad tymczasem przegląda stary album ze zdjęciami mamuśki. Obżerając się cukierkami i przygotowywując pudding. A Woody ma już parę nowych pomysłów. Wow. Dobra. Teraz będzie tak. Album. Wanna. No, ciekawie. Dobra. Dajemy po kolei. Gdzie on ma ten album? Tam ma album, dobra. Gdzie on? Ło, klej, czarna pasta do butów. Gdzie ten grubas teraz będzie szedł? Kulki? O, pudding jakiś, dobra. Dobra, pozbieram mu wszystko. Dobra. Pakuję walizę na górę. Albo jeszcze nie. Tak, dobra. Obstawiam, że... Czy mogę mu coś tu? Dobra, lecimy, lecimy. Musimy szybko zrobić. On już idzie na górę, ja pierdzielę. Szybko. Dobra. Mogę... O, idź, idź. Nie to? Co tu jest? A, dobra, to na razie... Ja pierdzielę. Kurwa, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Ja pierdzielę, po pysku. Uff, dobra. Replay, tego nie było. Terarararara. Dobra. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra, mamy to. Mamy to, mamy to. Tam już nic nie możemy wziąć. Dawaj na górę. Dobra. Robimy to samo co przedtem. Klej. Dobra, tu jest... A, butelkę mamy tutaj, widzicie? Już wszystko wiadomo.
Pójdziemy sobie nalać. Dobra, już nie robimy głupiego błędu. Pytanie, czy on nie poleci? Ja pierdzielę, zepsułem. Zepsułem, bo on teraz poszedł się wyżygać. On poszedł się wyżygać. A tu lipa. Lipa straszna. Ale dobra, spróbujmy. No ja pierdzielę. Dobra, jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz próbujemy, bo tak być nie może. Musimy rozegrać to troszeczkę lepiej. Bo po prostu pozbierać sobie wszystko na początku i zaraz będziemy robić to tak jak należy. Dobra, pakuj walizę na górę, bo już troszeczkę jest lipa. Dobra, tu mu nic nie robię. Niech on idzie na dół. Dobra. Jajko mu tam włożę. No i teraz nabiorę mu. Dobra. Tu gdzieś mogę coś dać? Dobra, i teraz. Teraz, drodzy widzowie. Tylko jeszcze nie zrobiłem jednego, mamuśce. Ale to myślę, że to zaraz zrobimy. Wiecie, czego nie zrobiłem? Nie zrobiłem najważniejszego. Nie nabrałem, kurczę, tej wody. No i może być teraz lipa straszna. No nie, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie git.
Dobra. I on się pójdzie pewnie kąpać teraz. A. No już jestem w dupie, bo on wyleje pewnie wodę. Kurczę, a tak fajnie się zapowiadało. Tak fajnie się zapowiadało, no już nie ma wody. No jesteśmy w dupie. Dobra. Jeszcze raz. Teraz już jest 100%. Nie ma zmiłuj. Jak nie teraz, to ja nie wiem. No bez przesady, przecież to nie jest aż takie trudne. A jak normalnie... Jak jakiś nopy. Dobra. Dawaj, lecimy na górę. No i teraz na spokojnie <clears throat> robimy to samo, tylko bierzemy jeszcze... Dobra. Nie wiem, czy to teraz tak... Dobra, zobaczymy. Dobra. Okej. Tylko że szkoda, że on teraz pójdzie... Wiecie gdzie. No dobra, no ale... Trudno, nie mam pojęcia, jakby to zrobić, żeby kibel był zapchany, jak on poleci z... Wiecie z czym. Jak on poleci... Ale tu ma jeszcze, jak to zje. Chyba. Chyba, że on tego nie je. Dobra. Tam ma ładne kombo, ale... Te cukierki mi jeszcze nie pasują i ten kibel zatkany. No ale... Mogłem nie robić kibla, poczekać tutaj. On by wtedy zjadł cukierki, ja bym szybko zrobił mu z ubikacją, ale... Dobra, zostawimy tak jak jest. Mam nadzieję, że wszystkie 9 mi zaliczy. Teraz mam tak, 5, 6, 7, 8 i tam mam dziewiąte. Powinno być git.
Dobra, jest szóste. Super. Teraz książka siódme, ósme cukierki i dziewiąte mamy tam u góry. Nie jest jakiś zarąbiście fajny. No ale... O, ja pierdolę, rozwaliłeś wszystko. I co teraz? <clears throat> Dawaj cukierka sobie zjedz, kolego. Jak, dobre? Oj, oj, oj. Kupa ciśnie? A nie, jednak nie. Dobra, idź po to ciasto dobre. Idź po to dobre ciasto. Oj, oj, oj. Dobra, jest zrobione. 91%. No lepsze to niż jakbym nie przeszedł poziomu, no nie, no ale fenomenalnie, cały sezon cieszył się ogromną popularnością. Okrzyknięto cię gwiazdą telewizji, a widzowie przyznali ci nagrodę Złotego Sąsiada. Okej, super. Sezon pierwszy wykonany. W następnym odcinku zrobimy sobie sezon drugi. Tu już mamy, widzę, po 7 minut. Więc dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.